Siema, ładna tapeta. Ładna tapeta, godzina po dwunastej, więc wiecie, co będziemy robić. Idziemy odkrywać dalsze tajemnice Slendytubbies. Lecimy, kontynuujemy sobie naszą przygodę w Slendytubbies trzy. Okej, wybieramy sobie chapterek, to jest A New Day, to jest chapter jeden. Lecimy, lecimy, co tu będzie się działo? Jestem strasznie ciekawy tego odcinka. Leciutko sobie zmniejszyłem postać w moim lewym dolnym rogu, żeby odpowiedzi były bardziej widoczne. Bo nie ukrywam, troszeczkę ten mój łeb zasłaniał. Jest on teraz lekko mniejszy. I tak będzie zasłaniał, ale postaram się wam czytać wszystkie odpowiedzi, które są na ekranie, jeżeli będą bardzo niewidoczne. Dobra, lecimy. No, to już widzieliśmy ostatnim razem. Cholera, z jakiegoś powodu nie mogę się skontaktować ze stacją satelitarną, żeby wezwać pomoc. To już znamy. Wygląda na to, że jestem skazany tylko wyłącznie i wyłącznie na siebie. Jest ciemno, potrzebuję mojej kamery, która jest w, w jakimś składziku, zanim wyjdę na zewnątrz. No oczywiście to są, to jest przypomnienie, powiedzmy, tego, co się działo w ostatnim filmie. Jeżeli nie pamiętacie, storage room jest zamknięty, muszę go w jakiś sposób odblokować. No i kiedy zbierzemy wszystkie kiśle, te pojebane, nawiedzone kiśle, wszystko ich wina, no to wtedy będę mógł wrócić na satelitę, e, znaczy w sumie pójść po, na satelitę i, i poinformować wszystkie inne tabis, które tu jeszcze istnieją. Dobra, jesteśmy tutaj, w ogóle ja pamiętam, że ja grałem sobie w multiplayera, w tę moją serię, to ja tutaj wbiegałem i uciekałem przed jakimiś innymi pojebanymi e, Slendytubbiesami. <laughs> To było w ogóle fajne, bo nie wiedziałem, co to jest za mapa w ogóle, ale dobra, idziemy, idziemy. Control room is on the right, czyli control, e, pokój z kontrolą, z kontrolą jest po prostu po prawej stronie. Idziemy tam w takim razie. Co się wydarzy? Będzie ciekawie. Mam coś tutaj do wzięcia? O, coś tutaj jest. Pipe, czyli rura. Bierzemy rurę. Pipe. This could be useful. To może się przydać. Dobra, turn a valve. Mogę to przekręcić? O, coś się dzieje. Czy to będzie takie proste? Nie, nie wierzę. Oh, nothing happened. I should check the pipeline. Aha, czyli nic się nie dzieje, musimy znaleźć e, jakieś rury, które nie wiem, co zrobią, ale będziemy musieli znaleźć rury. Mogę to otworzyć coś? This is the control room, I forgot how to open this. No więc zapomnieliśmy, jak otworzyć te drzwi. Świetnie, to brzmi dobrze, idziemy dalej, zatem może gdzieś tutaj to są te, ten pipeline cały, co ja mam wybrać? Tu są jakieś, jak, jakaś drabina, ale chyba nie mogę się tędy wydostać. Tutaj coś jest? Nie, to nic nie ma. Dobra. To przyspieszmy trochę, idziemy szukać pipeline'ów. Gdzie one są? Zgaduję, że no oczywiście, że są tutaj. Ale chodźmy najpierw dalej, zobaczmy, co tutaj jest, co, co to jest na przykład. O, to ciekawe wyjście. Mam nadzieję, że nie wyjdzie z tych drzwi coś posranego, ale zobaczymy, zobaczymy. Pipe system, dobra. Ej, co się stało? What the fuck? Widzieliście to? Dlaczego Guardian się przykleił do ściany nagle? Dobra, coś tu się dziwnego dzieje. Nie podoba mi się to. Ale dobra, kliknijmy to. Hmm, meter tu jest jakiś. Mogę się przyjrzeć temu?
No i co? <laughs> No bo w sumie nie wiem co. Missing pipe. Aha, tutaj muszę tego pipe'a umieścić, dobra. Czekaj. There is a pipe missing here. Dobra, tutaj brakuje jednej rury. To ja mam ją w ekwipunku, to ją sobie tu damy. O, alright. Muszę teraz ciśnienie przeprowadzić przez główną rurę w tym całym, w tym całym obiegu. I ten wskaźnik na dole tutaj powinien być czerwony, jeżeli będzie wystate- dostatecznie duże ciśnienie w rurach. Dobra, ale to zagadka jest logiczna, to ja nie wiem, w sumie może zaczniemy od tego. Oj, chyba źle, bo mój, mój meter się wsunął w prawo, on musi iść do góry. To może zamknijmy, zamknijmy to. O, o, działa, dobra, dobra. To może te wszystkie, które mają ujście, zamkniemy. O, to ma sens nawet w sumie. I teraz ciśnienie jest w naszych rurach. Musimy to teraz tak przeprowadzić, żeby... Nie, nie tędy. Żeby to poszło tędy chyba. To może to? Nie, to też nie to. Odblokujmy tą rurę. O, jest już czerwony, to chyba dobrze. Dobra, będę to robił na pałę po prostu. To nie. O, o, o i? I ten, dobra, mamy to. Dobra, ciśnienie jest maksymalne. Teraz powinienem móc otworzyć drzwi z control roomu. Zajebiście, więc mamy to zrobione. Idziemy zatem po naszą kamerę. Tylko nie wiem w sumie, po co mi ta kamera będzie, nie? Bo w sumie jakie będę te, tej kamery używać? Nie mam pojęcia. To będzie, to będzie w sumie ciekawe. Czekaj, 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 tędy, tędy, tędy tutaj. Tego walwa trzeba przekręcić, dobra. Kręć, kręć, panie Guardian. Potrzebujemy tej kamery, nie wiem po co jeszcze, ale z pewnością będzie e, potrzebna w jakimś ciemnym miejscu. Okej, czas, żeby... Czas, żeby... Czas otworzyć storage room. Okej, idziemy po naszą kamerę. Gdzie jest ta kamera teraz? O, coś tutaj miałem. O! Door controls. Ja tu mogę otworzyć drzwi jeszcze w tym panelu. Aha, to są te drzwi! Dobra, aha, to tam jest cała ta kamera, dobra. Okej, udało nam się to zrobić, teraz idziemy po naszą night, night vision kamerę. Super, idziemy. Tylko w którą stronę to było? Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Tędy. Dobra, i tu, tutaj w lewo. I będziemy mieli naszą kamerę. Też jestem ciekaw, czy będziemy musieli jakby zbierać jakieś baterie do tej kamery. Czy, czy jak to będzie wyglądać, zaraz się dowiemy w sumie wszystkiego. Dobra, bierzemy to. I co teraz? Alright, let's, uh, let's go. Ok, musimy teraz pozbierać wszystkie inne, wszystkie pozostałe tutaj e, oczywiście kiśle nawiedzone. Okej, ja, e, ja teraz mam w ogóle F P S kamerę. Okej, czyli co, tak to będzie wyglądać teraz już do końca? Już nie będę mógł sobie biegać jakby z trzeciej osoby? O, right click to toggle night vision. O kur... What's wrong? Co się, co się wydarzyło ze światłem? Halo?
Tak, to toggle night vision. Dobra, powiem wam, że chyba się zaczyna ten e, gameplay główny w tej grze, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, ja tu mam jakąś baterię, ale ja nie wiem, czy... Czy ja mam jakieś ograniczenie? No, nie wiem, na, na baterii jest jakiś zna znaczek jakby nieskończoności, to chyba... Co? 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 Co to za rzecz? Skąd to przyszło? O nie, to są newborny. Ja, ja je znam, bo ja, ja przed nimi spierdalałem właśnie, jak grałem w multiplayera mapy. Ej, ale one były w kanałach, to nie wygląda jak kanały, co jest? Dobra, mogę, mogę kucać na kontrolu? O no, o no. Gdzie on jest? Powinienem się chować za tymi skrzyniami, żeby mnie to nie zobaczyło. Ale to, jak ja grałem multiplayera, to to tak nie działało. O, idzie, kurwa! Idzie! Nie patrzę na niego. Co się dzieje z moją kamerą? O! Spierdalam stąd, spierdalam stąd. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czy ja dobrze robię? Czy to mnie słyszy? Czy, czy co się dzieje? Mam jakieś... O nie, chyba idzie, bo się fiksy dzieją na kamerze. Czekaj. Poszedł, patrzcie, patrzcie, idzie, gadzina. On nie ma rączek. Czyli jak on jest blisko mnie, to ta kamera zaczyna się fiksować, czyli to ma być, to ma mi jakby powiedzieć, nie? Czekaj, czekaj, bo on będzie wracał, on będzie wracał, kurwa! O nie, o nie! Chwila, poczekajmy tutaj. Dobra, idzie. Wow. A czemu cały czas mi kamera świruje? Co jest grane? Ja się nie mogę na nich patrzeć, czy co? A nie, bo to jest kolejny! O, god! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden z tyłu jest! Nie podoba mi się to ani trochę. Dobra, nie wiem, chodźmy tutaj. Do storage roomu wejdę, szybko. O! Znaczy w sumie control, control room to jest, a nie, nie storage. Storage to był tam z tyłu, ja się stresuję, bo chodzą tutaj bez rączek. Kiełbaski jakieś. O! Ty, co jest? Czemu ja byłem w ścianie? Co? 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 Ha? Ha? Co się... Co się... Co? Ja... Przepraszam bardzo. Co się odpierdoliło tutaj w tym momencie? Nie mogę nic zrobić, nie mogę nawet wyjść, nie mogę nic kompletnie kliknąć. Myszka mi utknęła na środku ekranu. Mogę sobie poklikać. Co się stało z tą grą w tym momencie? Przepraszam bardzo. Dobra, otworzyłem ponownie te drzwi. E, nie wiem generalnie, co się tu wydarzyło. E, gra postanowiła wyjebać mnie w kosmos. E, fajnie było, fajne doznania, ale ja bym chciał jakby poznać fabułę Slendytubbies, a nie wędrować po kosmosie. Ja tu mam misję do wykonania, muszę znaleźć kiśle jakieś zmutowane, nie wiadomo, co się z nimi dzieje. I musimy przeprowadzić nad, nad nimi badania i zobaczyć, co się w nich chowa, że te wszystkie tubisie się um, Pozamieniały w te, te dziwne rzeczy, dobra. Światło się gasi. Idealnie, w tempo. Dobra, idziemy omijać nasze newborny tak zwane. Swoją drogą one chyba są najbardziej przerażające. Wiecie, nie mają rączek. Są generalnie kinda creepy, nie? Dobra, on sobie tędy przejdzie. My się schowamy z tego boksa i poczekam, aż on przejdzie elegancko. Dobra, ma tam kolegę. Dobra, to ja może sobie przejdę bliżej, bliżej. O, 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 dobra. I czekamy, aż przejdzie tutaj. Gadzina. Idź, gadzino. One mnie słyszą, czy one mnie jakby nie widzą? Ja nie wiem w sumie. Chwilę, moment, teraz tak, gdzie jest ten? Bo on tutaj będzie szedł, nie? Dobra, nie ma go. I guess? Gdzie on jest? Gdzie jest ten trzeci? To jest drugi? Czy to był ten, to był trzeci, bo ja już nie wiem w sumie. Dobra, do storage roomów biegnę, ale nie teraz, ale nie teraz. Dobra, oni chodzą tam. O, o, nie, jednak idzie tutaj kolega. Dobra, ja kucam, bo ja wolę, żeby on się nagle nie odwrócił do mnie i nie zażarł mi dupska, nie? Wiecie, o co chodzi? Dobra, i skąd one się tu wzięły w ogóle? Bo ja też jakby tego trochę nie rozumiem. Ja, ja nie wiem, mam rozumieć, że Newborn... Nie będę podchodził do tej ściany, bo ta ściana zjada teletubisiowe guardiany. Jakby ja nie rozumiem też, skąd newborny się wzięły. No po nazwie mogę powiedzieć, że to są nowe slendytubisiowe kreatury, ale skąd one się biorą, nie? Czekajcie moment, bo on tutaj będzie szedł, nie? Tak, idzie. Jakby to są nowe slendytubbies, czyli one nigdy nie były teletubisiami, one teraz się urodziły takie, wiecie, creepy, pojebane. Ja nie wiem, to wszystko jest pojebane tak na maksa, ale zarazem giga satysfakcjonujące. Może moja kamera przestać fiksować? Byłbym wdzięczny. Dobra, i gdzie ja mam pójść w sumie? Tam jest exit w ogóle napisane. Dobra, dobra, teraz do exitu sobie pójdziemy. Dobra, moment, bo ja nic nie widzę, nie? Przez tą kamerę śmieszną. Okej, okej, okej. Jak on przejdzie, to biegniemy rura do, do drabinki. Dobra, naprzód. Ale nie widział mnie. Dawaj, wchodzimy do góry. Co się teraz wydarzy, jakby... Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja jestem nawet. I co ja tu robię i gdzie ja wychodzę właściwie, actually. Okej, okej, coś się dzieje. Kamień się podniósł. My jesteśmy gdzieś. Gdzieś, gdzie jest noc, to na pewno. Jeżeli się nie mylę, to gdzieś tutaj powinien być e, kisiel. Im szybciej zdobędę to wszystko, tym szybciej będę mógł pójść i wezwać w pomoc na satelicie. Okej, co to jest?
Już nie mogę tam wejść do środka, to jest ukryte pod tym kamieniem, okej. Gdzie ja jestem? To jest jakaś inna kraina? Czy to jest mainland? Jak tak patrzę pod tym wszystkim po wystroju, to to wygląda jak mainland w... Oczywiście Slendytubbies, ale nie jestem pewny. Może to jest to, może to nie jest to. Chyba że... Chwila, moment! My byliśmy w sekretnym pomieszczeniu, właśnie tam, gdzie Guardian obserwował całą tą czwórkę, która tutaj żyje. Czyli my żyjemy z nimi, tylko że pod ziemią. Okej, tak jak było w fabule, teraz to ma nawet sens. Więc my się chowaliśmy w tajemniczym pokoju, jakby pod ziemią, w kanałach powiedzmy. I stamtąd obserwowaliśmy, co się tutaj dzieje, ale mimo wszystko jesteśmy częścią tego, co tutaj jest. Tinky Winky wciąż tu gdzieś jest. Muszę na niego uważać. Jak on tu jest? Czekaj. No to chcesz mi powiedzieć, że on teraz tu będzie sobie chodził? Że to jest free roam? On będzie mnie mógł w dupę tego? Zaatakować? Dobra, dobra, tutaj jest cały kisiel do zebrania, to wezmę go. O, pierwszy, pierwszy kisiel. Z, zgodnie z moi-, współrzędnymi mojego komputera e, powinny być tu jeszcze cztery do zebrania w tej okolicy. Okej. Mam nadzieję, że mogę zabrać to wszystko, zanim będzie za późno. Okej, robi się mrocznie. Fabula jest coraz głębsza, bardzo mi się to podoba. Zajebiście jest, idziemy dalej. Gdzie teraz powinienem pójść szukać mrocznych, pojebanych kiśli? W ogóle zajebiście wygląda ten Guardian Tubi tutaj w tym świetle tej racy. Elegancko, fajny vibik. Um, ostatnia lokacja, gdzie była widoczna pół, to tam, gdzie nas y, zabił ten... E, Tinky Winky. Możemy iść też do lake'u, możemy iść do cave'ów. To są te cave'y, które wam wspominałem wcześniej, że właśnie chyba gdzieś tu widziałem cave'y w Mainlandzie, jak grałem sobie na, na multiplayerowych mapach, ale nie mogłem chyba do niej wejść, z tego co pamiętam, ale chyba tam był właśnie jeden z tych kiśli. I Teletubby House. Dobra, to może chodźmy do tele... nie wiem. Może ostatnia lokacja, gdzie była widzia-, widziana pół. Bo jestem ciekaw właśnie, czy ona tam będzie, czy... Czy co, co tam właśnie będzie, nie mam pojęcia, chodźmy tam po prostu. Okej. Nie podobają mi się te nóżki. Zwisające z czegoś. Dobra, mogę ruszać kamerą? Tak mi przykro, ale czemu ci przykro? A, czekaj. Bo się domyślam czemu. O cholera. Nie chcesz mi powiedzieć, że Tinky Winky jest na tyle popierdolony, że cię powiesił na drzewie. Czekaj, to jest... Co jest? Kurwa, co jest? Ale to jest popierdolone wszystko. Mogę zbliżyć jakoś, zoomować tą kamerę? Kto to jest? To jest pół? To jest pół! Poznaję po kółku nad głową. Dobra. To jest pojebane, to jest pojebane, to wszystko, co tu się dzieje. I jeszcze tutaj gdzieś chodzi podobno Tinky Winky. Zaraz jumpscare'a dostanę na ryj i umrę, nie? Dosłownie. Zawał dostanę. Dobra, to jest ciacho. Bierzemy ten kisiel, ciacho, cokolwiek to jest.
Okej, więc teraz bez żadnej kwestii, no... No teoretycznie to Guardian powiedział, że bardzo mu przykro z powodu tego, że Pół nie żyje, ale wow. Tinky jest pojebany, jeżeli to on zrobił, nie? No raczej, no kto mógł to zrobić? No to on musiał zrobić. Biedna Pół. Mm, dobra, chodźmy nad jezioro. Okej. Okay. Ta droga prowadzi do jeziorka. Mam nadzieję, że nie wpadnę nigdzie na Tinkiego Winkiego po drodze. No to skoro ty tak mówisz, to pewnie się na niego wpierdolimy prędzej czy później. Bardzo mi się to nie podoba, jak mamy cztery. Dobra. Rozglądajmy się może, ale mam nadzieję, że... A czekaj, on w poprzednim odcinku wyskoczył mi z tego, z kwiatów, nie? Ja pierdolę, nie, no nie lubię czegoś takiego, nienawidzę. Nienawidzę tego, że nie wiem, gdzie może być straszna rzecz i ona mi, wiecie, w najmniejszym oczekiwanym momencie wypierdoli. Z lewej albo z prawej. O, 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 jest tam, jest tam, biegnie! Czemu on biegnie? Chwila, moment. On biegnie w moją stronę? On biegnie w moją stronę! Nie! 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 Widziałem go, on miał tą pojebaną twarz. On dalej jest szalony, on dalej jest szalony, on dalej jest szalony. Nie, może powinien zjeść więcej tego kremu, może wiecie, jak zjadłby drugiego, to by się wyleczył. <laughs> Nie no, pewnie to tak nie działa, ale dobra, nieważne, chodźmy tam, chodźmy tam do tej Custard Location, na pewno tam będzie gdzieś ciacho. E, kisiel gdzieś to powinien być e, dookoła, na plaży. Dobra, szukamy, szukamy, szukamy. O, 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 o. Ty może ja zwidy miałem. Nie, nie miałem kurwa żadnych zwid. On tu jest, tam idzie. Pojebany, pojebany, trzymaj się z dala od nas. Nie podchodź tu, dobra, szukaj, szukaj gdzieś. O, jest, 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 jest krem. Dobra, spierdalamy stąd, bierz to i spierdalamy. O, jaka ta muza jest schizowa, jaka ta muza jest schizowa, jeszcze ten ziom tutaj łazi, nie? Dobra, dobra, jest, jest intensywnie, jest intensywnie. Powiem wam, że mi się ciśnienie podniosło już. Um, do Teletubby House, chodźmy teraz. Tam powinien być Dipsy, nie? Z tego co pamię pamiętam, co to było? Okej. Kisiel gdzieś powinien być do, w pobliżu tego miejsca. No kisiel to kurwa będzie zaraz, ale ja nie powiem w jakim miejscu jeszcze. Dobra, jest chata. Tylko żeby go nie było w środku, tylko żeby go nie było w środku, tylko żeby go nie było w środku. Please. Mogę wejść do łóżka, jakby się schować pod łóżko? Nie, nie mogę. Nie ma tutaj żadnego kiślu, może gdzieś e, na podwórku dookoła domu. Dobra. O, o, kurwa, on tam jest!
Nie wiem, czy go widzieliście, jest ciemno jak w dupie, ale... O, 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 o. Dobra, wy, wydupcam stąd. Niech on będzie w domu. O, a my sobie pójdziemy po prostu dookoła. Chwila, może na domku będzie gdzieś. Co jest? Kroki słyszę. Co jest, co jest, co jest, co jest? To jest to wejście do nich, nie? O, właśnie. Dobra, moment. O, jest tutaj. Dawaj, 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 dawaj to. Dobra, mamy to. Uuu, póki co dobrze mi tu wychodzi w sumie omijanie ich. Jeszcze mnie nie dopadli. Kiedy, gdzie powinienem teraz pójść tym razem? No, został tyl-, tylko cave, jaskinia. No to chodźmy do jaskini. To będzie ostatni custard do zebrania chyba z mainlandu. No, na to by wychodziło. A co to kurwa się dzieje? Czy ja przerwałem komuś kolację? E, on tak sobie czeka na mnie, tak? Nie podoba mi się to ani trochę, jak mam być szczery. <laughs> Może zjesz sam? A ja sobie po prostu, wiesz, pójdę gdzieś dalej. Eee, to się źle skończy, coś mi się wydaje. Okej. Tinky Winky, otrząśnij się z tego, to nie jesteś ty! Zaczął deszcz padać, no nie, może być gorzej. Zostaw to, nie jedz tego! Ja tylko żartowałem wcześniej, żebyś zjadł jeszcze więcej. Nie żryj! O, o. No Boga! O kurwa! No to jest zajebiście, to już wiem, jak się zmieniłeś w to coś. O, lulululu. Musisz dostać do satelity. Przez góry albo przez cave. Nie wiem, biegnę do, do gór, bo widzę góry. O kurwa, on jest za mną! O! Tam są cave'y, a tu jest, tu są góry, ja nie wiem, do gór biegnę. Nie wiem, życie mi miłe, więc nie będę się ganiał z tym debilem. O kurwa, jest za mną! Biegnij, biegnij, Tubi, please, guardianku. Jak ci życie miłe, biegnie na tych małych, grubych nóżkach, biegnij! Jesus, on był dosłownie dwa centymetry od mojej dupy, nie? Czułem, jak mnie smyrał po pośladku, nie? Dosłownie. W ostatniej lokacji z Kiślem spotkałeś Tinkiego Winkiego. Zamienił się w jakiegoś dziwnego potwora. Na, e, zaraz na twoich oczach. Próbował cię zabić. No, w sumie on próbuje mnie zabić ostatnio, ale teraz jakąś truformę dostał. Jest gruby i jest Hulkiem. Znowu. Że nie wiem, jak powstał w sumie, czyli co, jak się zje podwójną dawkę, to się transformujesz coraz bardziej w coś coraz bardziej pojebanego. No to by to wychodziło w sumie. Udało ci uciec do, do, do gór. Góry się rozciągały przez wiele mil. Były lodowate i praktycznie nie nadawały się do zamieszkania. Musisz przebyć tą drogę przez góry aż do outskirts. Nie wiem, jak w sumie przetłumaczyć outskirts, szczerze mówiąc. No ale będziesz w stanie znaleźć satelitę stamtąd. Okej, to tak się kończy. I to jest chapter two, The Journey.
Jesteśmy w tych całych górach, faktycznie jest tutaj lodowato. Jest strasznie zimno. Mogę się ruszyć dalej? Mogę się ruszyć dalej, okej. Dobra, a na ten moment to będzie koniec. W następnym odcinku zobaczymy, co się dzieje w tych lodowatych górach, e, całkowicie niezdolnych do zamieszkania. Co będzie chciało nas tutaj zajebać tym razem? Mam nadzieję, że nic, ale cóż, dowiemy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało. See ya, see ya, see ya.